Witam was widzowie w powrocie serii z Minecrafta. Nowy świat, bo tamten straciłem, bo musiałem kompa resetować. Więc no. Zacznijmy grę. W tym odcinku raczej takie proste rozwijanie się oraz poszukamy miejsca na domek. I nie będę chyba raczej problemów, jak w poprzednim odcinku z nocą chwila. To jest coś... Tak. Ci, ci, ci. Cicho być. Cię tutaj. Tutaj ogłoszenia mi wchodzą, że no, nowa wersja jest gotowa. <clears throat> Jedyne co wkurza, to muszę, muszę mieć te paski, żeby nagrywać. Kiedyś, kiedyś jak będę profesjonalnym youtuberem, to tego to będę mieć łatwiej. Może ten odcinek jakoś będę montować. No coś tam może sobie kiedyś zrobię odcinek testowy na przetestowanie opcji. Ale tak kiedyś. Okej, lepszy kilo. Yy, na razie to trzeba mieć jakby podstawowe surowce i jedzenie na początku tego. Mam nieskończone... <coughs> Profesjonalny youtuber mam. Ryzyk fizyk po węgiel. To w sumie? Dobre miejsce na domek. Dobra, widzowie, cel jeden osiągnięty. Miejsce na dom. Cel drugi, su- y, podstawowe surowce. Czyli drewno i, i, i kamień. W tym. Mm. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria. Mm, robić tak dom, czy... Ta nowa seria z Minecraft. Tak, to jest nieskończony naturalny generator drewna. Ale bardzo ryzykowny, to nie będę z niego korzystał. A tu pod wodą mamy cave'a. Hmm, bardzo fajny seed tak właściwie. O, jak, jak chcecie, to możecie sobie wkleić. <laughs> Nawet nie chcę wiedzieć, jak się tą liczbę czyta. Znaczy można byłoby tak podstawowo przeczytać, że dwa, minus dwa i tak dalej, ale no. To jest jakiś kwazyliard czy inny miliard. No się ciemność nastała na mój świat. Żeby te moby się za blisko nie spawnowały mojego domu. Mojej bazy tymczasowej. To tu kiedyś powstanie mój dom. Będę przybliżał te sadzonki, będę mieć własny mur z nich. Ciekawe, czy słychać szumienie z mojego komputera. Oby nie. Tutaj chyba nie muszę oświetlać. Okej. Prowizoryczne oświetlenie. Aby to było oglądane. Ej, mało osób w ogóle ogląda ten odcinek z informacjami. Więc jeżeli nie widzieli... Zapomniałem powiedzieć, że nowa będzie seria z Minecrafta oraz tak. Mm. <clears throat> Se- Serię Styralni się za zapamiętała i jeszcze nie wiem, jak ozdobię to na nowy rok, bo będę ozdabiał raz... Będę, to moje studio, tam będę sobie ozdabiał. W zależności od sytuacji, jeżeli będzie to zwykły dzień, to nie. No to będzie podstawowe. Ale ja to na spontanie robiłem, muszę sobie później, później zrobić ten scenariusz. Coś. Okej. Czyli podstawowym potrzebuję tego, łódki, żeby się poruszać w tym świecie. Mm. To czasami są takie ciche momenty, bo nie wiem, co mówić. Co ja mogę mówić podczas kopania drew? Można sobie tutaj dać drewno. O, jedzenia nie ma. Farmę, ben, farmę sobie muszę robić e, jedzenie. O kurde. <clears throat> A, pff. No to najpierw się raczej jedzenie zdobywa niż takie inne przedmioty. Oby to nagranie wyszło. Dobra, mam farmę trzciny cukrowej. Hm. Spawn mam list. No to jest w sumie spawn. Dobra, muszę sobie wy wymierzyć. Mm. To ciekawe, że znowu na drzewie się w sumie zrespiłem. Czy to Herobrine? Hmm. Świnia tam jest. Ciekawe, czemu dosłownie motyka, dosłownie długie ostrze, bo zadaje najmniej obrażeń z całej gry. No, dosłownie łopata, która... Mo może to było tak, że jest tanie, ale łopata, która jest tania, kosztuje to tyle samo co miecz? Nie. Jest droższy od mnie. Jajka sobie zrobię tą farmę krów. Na początku trzeba je tylko rozmnażać, a później jajkami tylko się to robi. To coś trzeba jeść. Uuu. Przy dobrej górze się znaleźliśmy. Ostatnio w Minecrafcie dużo gór jest. Ups. <laughs> Jak coś, to to jest jeden dwadzieścia. Ciekawe w ogóle, co będzie w dwadzieścia jeden, że nie ma żadnych, to choć mi jeszcze jedenaście czy że po to nie ma. Kiedy wyjdzie i jeszcze jakie rzeczy dodadzą do tego. Ogólny zarys znamy, takie nata prób i tak dalej. Dobra. Dobra, mamy dużo pszenicy, bo jedna pszenica jest bardzo... No, <clears throat> dużo tego innego. Bardzo nieprofesjonalny youtuber.
Ciekawe jak, ciekawe jak, ciekawe ile osobom tak naprawdę się te odcinki bardzo podobają po prostu. <sighs> Ale się staram zrobić coś, żeby było ciekawe. Czyli jeden item. Dobra. To będzie farma ku- kuraków. Mam plan, będę ją w przyszłości powiększać. Użyję tego tri- triko tutaj. W tym świecie. Normalnie go nie używam, mi się nie chce. Ale no. Chodzi o to, że stawiam tutaj to i na tym ten dywan, żeby nie uciekali. Chciałem się upewnić. Nie jestem dobry z Min- nie jestem dobry z Minecrafta, skąd wiedzieliście? <clears throat> No to się pod własny... Robiąc własny odcinek. Czemu ja mówię, że jest to nudne? No, no bo w sumie jest, ale no. Nic tu nie wejdzie. Hmm. Trzeba robić obro... Tak, to prowizoryczna obrona, żeby moby mnie nie zjadły w nocy. Wiecie, wy się, wy się lepiej na Minecrafcie znacie ode mnie raczej. A może to jestem profesjonalistą, jeśli chodzi o osoby, które to oglądają. Raczej mój kump... Jedynie kumpel i kuzyn oglądają te odcinki, a mój kuzyn jest bardzo mały. No, no, w sumie, no, dobra. Bardzo mały w sumie, on ogląda tamtego youtubera, którego nie chcę nie reklamować, bo jest bardzo słaby. Odre... <clears throat> Reklam... Reklamowanie na odwrót. Eee... Eh. Trudno. Nie wiem, nie pamiętam. Na pewno to... Nie. Kurde. Czemu w ogóle ten interfejs się jakoś powiększył? Trzeba będzie go zmienić. A, bo mi się po prostu ustawienia zresetowały.
Dobra. Chyba kończymy jak na, na dzisiaj. To. <clears throat> To. Do widzenia oraz życzę wam wesołego Sylwestra. Bo no, jutro nie będzie odcinka, pewnie nie nagram, ale wesołego Sylwestra.